Cześć, tu Matuss z kanału C S G O Wikipedia. Na samym początku chciałbym Was poinformować o losowaniu, o którym powiem więcej na koniec filmu. Także zostańcie do końca, bo skin będzie bardzo fajny. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać bardzo fajną mapę do trenowania aima. Mapa ta nazywa się aim_botz i aby ją pobrać, wystarczy wejść w link podany w opisie i kliknąć zasubskrybuj. Jeśli to zrobimy, to mapa automatycznie pobierze się do naszej biblioteki Steam. Jeśli już pobraliśmy mapę, wchodzimy w Counter-Strike'a i aktywujemy konsolę, przechodząc w ustawienia gry i zaznaczając tak w odpowiednim miejscu pokazanym na filmie. Jeśli już tą opcję zaznaczyliśmy, klikamy na klawiaturze tyldę, jest to ten przycisk obok jedynki, i wpisujemy w konsoli aim podkreśnik botz i naciskamy strzałkę w dół, przez co zaznaczymy naszą pobraną mapę. Zatwierdzamy enterem i ładujemy mapę. Czasami, gdy się załaduje mapa, boty są zbugowane i są również w naszym teamie, w obszarze, w którym ich być nie powinno. Jeśli tak się stanie, przechodzimy do tablicy rozdzielczej i strzelamy w kick bots, a następnie fix add bots, przez co zrespi boty na nowo, lecz już prawidłowo. Jak widać, na górze naszego pola strzeleckiego są wszystkie bronie dostępne w C S G O. Jeśli wybierzemy już swoją broń do trenowania, to przechodzimy do ustawień. Pierwsze dwie opcje już wytłumaczyłem, do czego służą, więc przyszedł czas na tą trzecią. Trzecia opcja pozwala na ustawienie nieskończonej amunicji bądź jej odznaczenie. Następna opcja służy do włączenia impaktów, czyli punktów, które są zaznaczone kolorami, przez co dokładnie widać, gdzie celujemy. Piąta opcja służy do ustawienia botom kamizelki z hełmem. Kolejna opcja służy do włączenia ruchomego celu w postaci okrągłej tarczy poruszającej się dookoła nas. Poniżej możemy ustawić respienie nowej tarczy na jednej z czterech ścian dookoła nas. Pojawia się w losowym miejscu. Możemy ją zestrzelić i szukać kolejnej na innych ścianach. Przechodzimy teraz do głównych ustawień, czyli ustawienia botów. W tej części możemy zaznaczyć prędkość poruszania się botów, jak i różne ustawienia poruszania się ich. Mamy tutaj pięć ustawień poruszania się botów. Od pierwszej do czwartej mamy stałe ustawienia chodzenia i będą poruszały się zawsze tak samo. Jest również piąta opcja, czyli random. Jak sama nazwa mówi, boty w tym czasie będą poruszały się na boki losowo. Po lewej stronie tej części ustawienia możemy ustawić szybkość poruszania się ich lub sprawić, aby stały w miejscu.
Następna opcja jest bardziej skierowana do snajperów, gdyż możemy sobie włączyć długą odległość botów i usunąć jedną ścianę. Gdy już to zrobimy, możemy wziąć w ręce snajperkę i zacząć trenować nasze strzały. Kolejną opcją możemy ustawić nierówną powierzchnię na mapie, przez co boty nie będą stały na tej samej wysokości. Trzecią od końca opcją jest włączenie tablicy na naszym polu, dzięki której będziemy mogli poćwiczyć full auto, jak i strzelanie do celów bliżej. Przedostatnia opcja odpowiada za włączenie dużych skrzyń przed naszym polem, przez co możemy poćwiczyć typowo strzały w głowę. Ostatnią opcją włączamy mniejsze skrzynki na mapie, tak jak widać to na filmie. Jak pewnie zauważyliście, to coś nad nami ciągle było. Na samej górze na środku naszego pola znajdują się opcje odpowiadające za ustawienie odległości ściany, do której respią się boty. Na górze możemy ustawić kilka opcji, tak jak widać to na filmie. Teraz pozostaje pobrać mapę, odpowiednio ją ustawić i zacząć trening. Gwarantuję Wam, że taki codzienny trening poprawi Wasze strzelanie, a Wy zdobędziecie większe rangi. Przejdźmy teraz do tego losowania, o którym wspomniałem na początku filmu. Do wygrania będzie A K Czerwony Laminat, który był na odcinku z bardzo fajnym name tagiem i naklejką Virtus Pro na przodzie. A K jest w stanie przetestowanym w boju. Może nie jest to jakiś super skin, ale na początek to coś za około pięć euro będzie ok. Aby wygrać, wystarczy, że zarejestrujecie się do gry, której link macie w opisie filmu i założycie konto, gdzie będziecie mieli przed nickiem C G W, czyli na przykład C G W Romek. Wchodzicie do gry, gracie sobie trochę, robicie screena i wysyłacie go na maila konkurs c g w małpa gmail kropka com. I ja w następnym odcinku pokażę Wam na filmie losowanie oraz odebranie nagrody przez zwycięzcę. Jest to gra przeglądarkowa, więc jeśli robicie screena, róbcie też z paskiem na dole od Windowsa, po to, abym widział datę i godzinę, kiedy był ten screen robiony. Zgłosić się możecie tylko raz, a osoba, która zgłosi się więcej niż jeden raz, zostanie zdyskwalifikowana.
Życzę powodzenia w konkursie i jeśli będzie duża aktywność uczestników, to niewykluczone, że takie konkursy będą co każdy film, co tydzień. Ja zapraszam Was jeszcze do zostawienia łapki w górę pod filmem, komentarza i subskrypcji. Nie zapominajcie również o Facebooku, do którego link macie w opisie. Trzymajcie się, na razie.